Witam Was wszystkich. Dzisiaj zabieram Was na mój trening góry. Mamy godzinę ósmą trzydzieści pięć. Jest sobota, drugiego września. I co? Ja już witam się dzisiaj z Wami przy śniadaniu. Na śniadanie mam kaszę manną z bananem oraz cynamonem. No prawie mi wypadło. I do tego jeszcze taki jogurt proteinowy. Wyhaczyłem go w Lidlu na promocji, więc wziąłem. No i oczywiście do tego kawa. Dzisiaj na treningu góry na pewno będzie płaska, na, nad którą no, pracuję, ale jakoś się nad nią nie skupiam za bardzo. Więc myślę, że trening Wam się mega spodoba. A i jeszcze jeśli chodzi o wagę, to dzisiaj waga na czczo pokazała sześćdziesiąt pięć i siedem, więc powoli wzrasta. Tylko przypominam, że startowaliśmy z sześćdziesięciu czterech kilo i już jestem miesiąc na tej masie, więc jestem zadowolony z tej wagi. No i co? Widzimy się już na siłowni. Dobra, ja walę miarkę cytruliny i z wami widzę się już na treningu, a ja jeszcze idę się rozgrzewać. Zaczynamy sobie ćwiczeniem każdego typowego nastolatka, który pierwszy raz jest na siłowni, czyli ławką płaską. Tydzień temu w pierwszej serii miałem sześćdziesiąt na osiem, więc dzisiaj spróbujemy sześćdziesiąt na dziewięć. Potem druga seria sześćdziesiąt dwa i pół na sześć było, więc spróbujemy na siedem. I potem było sześćdziesiąt siedem chyba i pół na cztery z tego co pam-, na trzy z tego co pamiętam, więc spróbujemy na cztery. A nie, w drugiej serii było jednak sześćdziesiąt pięć kilo. Zobaczymy, jak to pójdzie, ale tak jak mówiłem, ja jakoś bardzo na tej ławce płaskiej się nie skupiam. Robię po prostu to i tyle. Dobra, zaczynamy pierwszą serię, oczywiście magnezja wzięta. Jeżeli u was nie można na siłowni brać magnezji i z niej korzystać, to po prostu zmieńcie siłownię, nie? Dobra, sześćdziesiąt poszło na osiem. Bardzo fajnie. Gdzieś około trzy minuty teraz przerwy. I lecimy sobie już z sześćdziesiątką piątką. Ciśniemy sobie z drugą serią. Teraz jest w planie sześćdziesiąt pięć na sześć powtórzeń. Więc jak pójdzie, to będę się mega cieszył.
Dobra, sześćdziesiąt pięć poszło na pięć powtórzeń, ale dobrze, przez to przez mój błąd, bo krzywo się ustawiłem, ale trudno, lecimy jeszcze z siedem, sześć, siedem i pół. Dobra, lecimy sobie z trzecią serią. Tutaj jak pójdzie na trzy, to będzie ok, jak na cztery, to będę się bardzo cieszył, ale nie będę jakoś katował, bo potem mam skos, na którym bardziej mi zależy i tam będę się bardziej starał. Dobra, poszło na cztery, zrobiłem to tragicznie technicznie, no ale trudno. Dobrze, poszło na cztery i teraz lecimy z ławką skośną. Dobra, jak tu jeszcze siedzę, to odpowiem sobie na jedno pytanie, które również mogliście zadawać na moim Instagramie, więc polecam wchodzić i obserwować moje relacje, bo może ty w następnym vlogu się znajdziesz z pytaniem właśnie. Co zrobić, jeśli dobrze się odżywiasz, dobrze trenujesz, ale nie możesz nabrać masę? No to tak, na sto procent musisz jeść więcej. Polecam robić sobie szejki, dodawać yy, z wysokokaloryczne produkty, no głównie z tłuszczy możesz nawet dobijać. Zdrowych na przykład dodawać masła orzechowego, orzechy sobie po prostu tak skubać. Albo po prostu jak już nie możesz tego przejadać, no to obciąć sobie trochę aktywność. Ale ja na twoim miejscu dodawałbym właśnie kalorii jeszcze więcej, no i wtedy na pewno masa pójdzie do góry. Dobra, to jak mówiłem, teraz przechodzimy na ławkę skośną, będę wypychał hantle, a nie sztangę. Tutaj w pierwszej serii bierzemy sobie dwadzieścia cztery kilo w jednego hantla i na pięć sześć powtórzeń będziemy sobie robić, czyli ten najniższy zakres hipertroficzny, ale w następnych tygodniach już będę sobie progresował, więc te powtórzenia pójdą na pewno do góry.
Fajnie, na sześć powtórzeń poszło tak jak chciałem. Druga seria również poszła na sześć. W trzeciej serii już postaram się zrobić siedem. I przechodzimy do następnego. Fajnie, cieszę się, siedem poszło w tej trzeciej. Za tydzień będziemy w pierwszej robić siedem, siedem i potem osiem. I tu taki protip, jeżeli chcecie mieć pełną klatkę, no to musicie ją przetrenować całą, więc musicie też dodawać oprócz płaskiej i tak dalej jakieś wyciskanie na skosie i do tego też jakieś dipy na dół klaty. Na klatkę w tym treningu to by było tyle z tych ćwiczeń już. I teraz przechodzimy do wznosów. Będę tutaj atakował środkowy naramienny. Dobra, przechodzimy do pierwszej serii wznosów. W pierwszej serii celuję tak na gdzieś dziewięć powtórzeń i potem będziemy sobie dokładać. Dobra, poszło dosyć gładko, więc druga seria raczej też na dziewięć i trzecią już zrobimy na dziesięć powtórzeń. Dobra, jeśli chodzi o drugą serię, to tak samo poszło na dziewięć powtórzeń. No a teraz już będzie trzecia i będziemy tutaj katować do dziesięć powtórzeń. No już blisko upadku albo do samego upadku zrobimy.
Dobra, zrobiłem. Prawie że do upadku zostało tylko jedno powtórzenie. Ale poszło na jedenaście, więc w przyszłym tygodniu już pierwsza seria na dziesięć, druga również i potem zobaczymy. Dobra, lecimy teraz z plecami. Jako pierwsze ćwiczenie będę tutaj katował dół najszerszego i będę ściągał sobie z góry. Tutaj też trzy serie wlecą. To samo, chyba po dziewięć. Pierwsze dwa, później na dziesięć. Trzecia ostatnia. No i później będziemy przechodzić już do czworobocznego. Dobra, jednak poszło na dziesięć powtórzeń, więc druga będzie taka sama. A trzecia będzie na jedenaście. Oczywiście taką koszuleczkę, jak ja mam dzisiaj na sobie, dorwiecie na RepSkiller z moim kodem GWOŹDZIU, który wam się tutaj gdzieś wyświetli. Otrzymacie ją oczywiście taniej, a przy okazji pomożecie mi w rozwoju. I jeszcze przy okazji odpowiem sobie na jedno pytanie, a brzmi ono tak. Jakie ćwiczenia trzeba wykonywać, żeby zrobić sześciopak? No to najważniejsze ćwiczenie to odciągać się od jedzenia. Nie no, tak bez beki, no to na pewno musisz mieć niski procent tkanki tłuszczowej, żeby było ci widać sześciopak. A jeśli chodzi o ćwiczenia, no to nie wiem, no ja wykonywałem planka kiedyś, Allachy wykonuję oraz takie unoszenie nóg w górę. I to mi wystarcza, co nie? Ale i tak, żeby mieć sześciopak, no to niski procent tkanki tłuszczowej musi być. Dobra, jeżeli chodzi o trzecią serię, to będę już celował w jedenaście powtórzeń, żeby mega blisko być tego upadku, albo już po prostu, żeby był ten upadek mięśniowy. Jeszcze pasków nie będę zakładał w tym tygodniu, może w przyszłym. Na razie jeszcze aż tak nie czuję, żeby mi ten chwyt ograniczał, więc paski na razie zostawiam. Trenuję jeszcze to przedramię razem z tymi plecami. I druga seria, jakby coś, to również poszło na dziesięć, więc w przyszłym tygodniu progres na jedenaście i potem trzecia będzie dwanaście.
Dobra, zrobiłem do totalnego upadku. Oczywiście prawą też robię, ale już wam jej tutaj nie pokazuję. Teraz będziemy atakować sobie czworoboczny. Tutaj będą trzy serie, wszystkie blisko upadku i ostatnia chyba totalnie do upadku mięśniowego. No i co, będziemy zaczynać pierwszą. Dobra, jedenaście powtórzeń blisko upadku. Dobra, druga seria poszła tak samo jak pierwsza, ale już założyłem do niej paski, bo ten chwyt się po prostu kręci i mi wypada z rąk. Więc również na jedenaście. Trzecią robię już do upadku, więc albo na dwanaście, albo na trzynaście, zobaczymy jak pójdzie. I taki protip, jeżeli chcecie robić najszerszy, to łokieć musicie ciągnąć blisko ciała, a jak chcecie robić czworoboczny, no to łokieć musicie ciągnąć daleko od ciała i wtedy już możecie sobie rozdzielić trening na najszerszy i czworoboczny. Poszło do upadku, zrobiłem jednak na czternaście powtórzeń, więc się cieszę. Teraz jeszcze został nam tym bar- tył barku, biceps i triceps. Więc lecimy z tyłem barku. Te żelki to trzeba będzie mówić znak rozpoznawczy. I na tył barku będę robił odwodzenie linki. Tylko dwie serie, ale jedna blisko upadku, a druga do upadku mięśniowego. Dobra, zaczynamy pierwszą serię. Tutaj celuję gdzieś w około dwanaście powtórzeń, ale zobaczymy, jak wyjdzie.
Dobra, czternaście powtórzeń siadło, jedno w zapasie, więc myślę, że drugie na piętnaście będzie spoko. Odpowiem sobie na jeszcze jedno pytanie. Co zrobić, jeśli ćwiczę w domu, a mam tylko hantle dziesięć kilo i to jest dla mnie za lekkie? No to masz chyba trzy opcje. Pierwsza to robić po maks dwadzieścia powtórzeń, bo taki jest przedział hipertroficzny, więc więcej to, to nic nie ma sensu. E, po drugie, no to po prostu kupić hantle, bo nie widzę innej opcji. No a po trzecie, no to kupić karnet i iść na siłownię. No nie widzę tutaj żadnego sposobu, żeby jakoś magicznie obciążyć te dziesiątki. Więc no jedynie te trzy sposoby, no. Musisz coś z tego wybrać. Dobra, druga seria. Tutaj lecę już do totalnego upadku. Wow, aż mi się w głowie zakręciło, ale... Dobra, poszło to na szesnaście. Jeszcze druga ręka i już robimy łapy. Dobra, robimy sobie teraz trzy serie, mówiąc po polsku, gnanie na biceps siedząc. To będzie pierwsze ćwiczenie na łapy, a drugie to zobaczycie. Dobra, pierwszą serię celuję gdzieś na około jedenaście powtórzeń. Blisko upadku, więc zobaczymy, jak wyjdzie.
Dobra, poszła na jedenaście, z zapasem na jedno powtórzenie. Druga pójdzie tak samo, obstawiam. I trzecia może pójść albo jedenaście, albo na dwanaście. Zobaczymy. Dobra, druga seria poszła na jedenaście ledwo. Więc teraz obstawiam trzecią, że też pójdzie na jedenaście albo dziesięć. Zobaczymy. Robię już totalnie do upadku i potem już został tylko triceps. Jak widzieliście, ledwo jedenaście do totalnego upadku. Został jeszcze triceps i allachy. Dobra, lecimy z pierwszą serią ściągania sznura. Będą takie trzy. Raczej wszystkie blisko upadku, ale nie do samego spodu, ale zobaczymy, jak wyjdzie. Po trzech seriach jeszcze tylko allachy i kończymy trening. Dobra, pierwsza seria jedenaście powtórzeń. Ja używam dwóch sznurów, jak widzicie, żeby mieć dłuższy zakres i dopinać ten triceps na końcu. Dobra, jeśli chodzi o drugą serię, no to poszło tak samo jak pierwsza, czyli tam chyba na jedenaście. Teraz lecimy sobie z trzecią już ostatnią na triceps. I tutaj już do upadku, więc zobaczymy albo dwanaście, albo trzynaście. Poszło na dwanaście powtórzeń. Mi zostały jeszcze tylko trzy serie allachów. I już lecimy do podsumowania.
Przechodząc do podsumowania, trening dzisiaj siadł idealnie. Wszystko praktycznie poszło jak po mojej myśli. No może oprócz tej płaskiej, ale to tam jedna seria, co nawet na to nie patrzę. Niby nie było pompy, ale czułem, że mega fajnie jest ciało przećwiczone. Ludzi nie było też za dużo. W sumie taka idealna o, o, o ilość osób, jeśli chodzi o tą siłownię, bo jest tam strasznie ciasno. No i tak, nikomu z tą kamerą dzisiaj nie przeszkadzałem. Jestem z tego bardzo zadowolony. No i co? Mega fajny trening. I zostańcie jeszcze, bo pokazuję wam, co jem po treningu. Chciałbym jeszcze tylko dodać, że dzisiaj na treningu spaliłem jakąś chorą liczbę kalorii, bo wyszło tam prawie dziewięć, dziewięćset pięćdziesiąt, więc no jak na trening siłowy jest to strasznie dużo. I, ale też no przez to, że byłem tam dzisiaj ponad trzy godziny, było aż trzy godziny i około piętnaście minut. Ale to też przez to, że dużo gadałem i oczywiście muszę ustawić tą kamerę, potem to wyłączyć, przestawiać, no i tak. Więc jeszcze się cieszę, bo są wakacje, więc się nie śpieszyłem. Zmienię to dopiero, jak będzie już rok szkolny i będę się po prostu śpieszył z tym treningiem. Ale jeszcze dzisiaj na luzie, ale to, co spaliłem dzisiaj tych kalorii, to jest niewyobrażalne. Dobra, ja posiłek potreningowy mam już gotowy, wygląda on u mnie tak. Tutaj mamy ryż, dżem, serek wiejski oraz takie kulki z Biedronki, płatki. I tak, jeśli chodzi o mnie, to ja wyznaję taką zasadę jak osiemdziesiąt dwadzieścia, czyli osiemdziesiąt procent produktów nieprzetworzonych i takiego jedzenia nieprzetworzonego. No i dwadzieścia to są takie cukry, czyli jedzenie przetworzone i tak dalej. No i ja głównie to dwadzieścia procent wykorzystuję na posiłek przedtreningowy lub potreningowy. No i dlatego, że po prostu wpadają tam cukry takie proste i tak dalej, bo musi się to szybko wchłaniać, co nie? I tam sobie dorzucam jakieś płatki, czasami jakieś krówki sobie daję. Więc tak to u mnie wygląda. Na pewno diety nigdy nie chcę mieć opartej tak jak sam Sulek. Nie wiem, czy wiecie, kto to jest. Jak nie, to wstawię wam tutaj zdjęcie. Jego dieta jest tragiczna, serio. To już powoli nawet śmieciowym jedzeniem nie można nazwać, bo to, to są tylko produkty przetworzone, nie? I to widać po, po nim, że to moim zdaniem mu nie sprzyja. No ale co, tak właśnie wygląda moje podejście do jedzenia.
Makro musi się zgadzać, no i bazuję głównie na produktach nieprzetworzonych. Ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie i zachęcam do zostawienia subskrypcji, lajka, komentarza oraz wpadnięcia na moje inne social media. Jeszcze raz dziękuję i do zobaczenia ponownie.